No to tak. Tak sobie myślałem i chciałbym, no, odświeżyć sobie twórczość pewnego pana, jakim jest Dawid Czech. Tak w ogóle jak będę wpisywał, to w sumie zobaczę, czy nadal to działa. No działa, działa, działa. Prze... Oglądam już jego shortsy.
Dzisiaj z moją siostrą nagram śmieszny odcineczek.
Ale my nie mieliśmy dzisiaj nic nagrywać.
O, chwilę sobie.
Spokojnie, dan się nie namęczysz, a ja zarobię. Ona myśli, że ja teraz coś ustawiam.
Długo ci to jeszcze zejdzie?
E, tak, jest pół...
Ile?
czterdzieści minut?
Nie, to ja się pójdę umyć i jak się umyję, to to nagram.
Tu mnie kurde coś, no bagno.
No ja w ogóle nie wiem, czy to takie fajne. No zboczony humor, brudne to lekko, ale zobaczymy, czy jakby no ja, ale no dobra.
Ej!
Zboczeńcu pierdolony, co to jest?
Z czego ja się śmieję? Dobra, idziemy do kolejnego.
Zawsze byłem samotny! Ja chcę dziewczyny! Hm, zamówię se! Dziwne. Zamówię sobie dziewczynę!
Nie. Właśnie zgadałem o zboczonym humorze. Ja pier... No dobra, dalej.
He can respawn in Rome.
Aha, to jest
Jak to nie mogę zjeść całego adwentażowego kalendarza naraz?
Bo jesteś za gruby!
Co kur...
Taka jest prawda. Dawid, co ty robisz?
Mam go! Opier... go całego! <laughs> Nie zakażesz mi zjeść! Będę grubasem i będę sobie chciał być grubasem!
O Jezus Maria. Mam piętnaście minut na to jeszcze.
Dawid, ale wiesz, że to jest dla psa?
Jak...
Dobra, on tak naprawdę niemożliwe jakby się zatruł, że ponieważ on jadł już pizzę z parmezanem, tylko nie normalnym parmezanem, lecz parmezanem z, ze stopy. I to tak naprawdę mówię.
Zbierałem przez cały rok pieniądze do mojej skarbonki, zobaczymy ile tam uzbierałem.
O kurde, do skarbonki mało, ale na konto.
Tam są same grube.
Biedna skarbonka. Biedna.
Skarbonko, otwieram, bo chcę nowego iPhone'a!
<laughs> iPhone szesnaście Pro Max.
Co? <laughs> Nowy iPhone trzynaście Pro!
Już tylko powiem. trzynaście Pro już był chwilę temu, teraz jest już chyba szesnaście. Ach.
Dwa grosze? K***a, Kasia, co ty zrobiłaś z moimi... Co to jest?
iPada sobie nowego kupiłam!
Ej, bo mama do mnie dzwoni, ja muszę przerwać. Tak? No jest. Dobra, pa. <laughs> Dobra, jestem już. Mamusia dzwoni.
Taki różowy z mojej skarbonki, no bo mi się bardziej przyda.
Okej. Okay. <laughs> Tego szukam.
Moje skarbonki, no bo mi się bardziej...
Gdzie napisz na pojku Batman? Batman!
Nie! Nie! Jakby... Albo wie, to ja jestem zboczona, ale widzicie... No... Nie, dobra. To wygląda jak męskie przyrodzenie. Nie będę się darł, bo sąsiedzi będą mnie słyszeć.
Batman! Batman!
<laughs> Ale ja naprawdę myślałem, że on jest chudy, ale jak patrzę, to gruby jest.
Gdzie napisz na pojku Batman? Gdzie napisz? Ej, co się stało z moim pał? Pora zrobić nowego!
Czekaj, zaraz wrócę. Dobra, jestem. Ale wydaje mi się, że pał to nie jest gówno. W coś ciekawym momencie zastopowałem. Co? Czym jest pał? Co chcesz? No dobra, brat do mnie przy... Aha, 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 aha. Czy pał to nie jest ziemniakiem, ani puto? Owszem, kupa po angielsku, ale pisze się to w P O. Mama znowu do mnie dzwoni. No. Halo? Tak, zszedł, zszedł. Mhm, mhm. Nie.
Co spadło? A żyjesz? Dobra. Dobra. Będę jadł rosół. No. Nic. Nic. Na pewno. Pa. Ech, znowu mamusia dzwoniła. No, wracając, nie jest ani ziemniakiem, ani kupą. Okej. Okay. Nie! Nie, to, to jednego. Mój brat je kinderki czy coś. Daj, połowę. Będziesz mógł się odezwać. Daj, daj. W ogóle mało. Ciekawostka. Austriacki malarz lubiał jeść gówno partnera. No.
Ej, co się stało z moim pą? Dzisiaj sprawdzę, jakim człowiekiem jestem. Zakręćmy kołem fortuny.
Koleg... Nie, jakim człowiekiem jesteś? Nie. Jesteś człowiekiem debilnym!
Mądry, przystojny, sexy.
Haha, zakręćmy! O, e, co?
Sexy to ja jestem.
E, sorry, to się wytnie.
No. O! I ludzie mówią, że to koło fortuny kłamie. Nie koło fortuny, tylko rząd. Dobra.
Kręć!
No.
Co? Jeszcze raz! Silny? O, pa, jest! Na silny zatrzymałem! Dzisiaj noc spadających meteorytów.
No, chyba.
Ciekawe, czy mnie przeleci. Ej, zobacz, leci już!
Znowu zboczony humor. Nie, nie, dobra, bo ja w tym oszaleję.
Kasia we mnie wleci i mnie przeleci!
Biedny meteoryt. Musiał go zobaczyć w prawdziwym życiu. Tak. Tak.
Suba. I nie! Nie, nie! Mark! On teraz się musi ten nagrywać. Ja, ja mam, ja już dość. Nie.
Zostawcie suba.
Dobra, to było trochę cringe'owe, Szymon. Tak, ci powiem, bo... Dobra.
O, się noc spadający meteoryt.
No nie!
A, tyle jest!
Ja jestem pytna.
Amen. O!
Chwila. Jeśli wejdę na YouTube'a, piszę... Znowu Dawida Czecha włączę.
Dobra, strój gotowy. Nawet, że ludzie mogli zbierać, rozumiesz?
No.
Muszę zrobić mi dół
Zastanawiam mnie, czy to jest... Nie, no nie ma dzisiaj, ale to jest dla stówy, k***, dla dzieci. I takie coś.
No.
Chyba brat gra na Pornhubie. Kuźwa, on niszczy monitor za nie wiadomo jaką kasę. A ja mam laptopa za trzy tysiące. Nie, nie, ja nie mogę. Nie! Dobra, ja już mam dość.
Go-
Nie, nie. Dobra. Jezus Maria, dobra, może to będzie jakiś fajny ten odcinek. Dobra, powiedziałem fajny, prawda? Prawda? Nie, nie jest to fajny. On ma broń A S G, nawet mi mama nie pozwala mieć broni A S G. Banana cat, <laughs> uwaga! <laughs> Pomniczek. Skibidi toilet. Mikstura znajomy. Chwila. Ja ogólnie mówiąc, jak były lekcje online. Chwila. A ja mam takiego pluszaka SpongeBoba. Przynieś go. Za moim łóżkiem jest. Wyślę go go w zdjęcie, on mi to zrobi. Jakby, no. Dobra. Ja, to już jest trzy lata temu. Oj, oj, oj. Ja pamiętam, jak oglądałem to. Jak byłem mały taki.
Ja po prostu, albo to jakaś Jane the Killer i właśnie o te Jeffrey Momo. Zawsze się tego ba... Nie, dobra, oglądam to, zawsze to była moja ulubiona creepypasta.
Fuck, Kasia, faktycznie może ta kartka jest, tu jest napisane. Zobacz, to drzewo porozwalone, to jest chore, Kasia! Zagram mu tym Siren Headowi, dawaj. Kasia, on tu biegnie! Kasia biegnie! O, Kasia! On tu biegnie, Kasia, tu biegnie!
Ech. A! Nie, jeszcze...
Chciałbym dowiedzieć się z kolejnym filmem na moim kanale.
Kurde, ej.
Dzisiaj...
A to co?
Zaraz drona stracę, no bliżej! Jezu, patrzcie, wszystko laguje! Kasia, ten dron gdzieś jest tutaj, patrz, on tam wylądował, widzisz Kasia tego drona? Nie! No Kasia jest! What the fuck, patrz, Kasia jest!
Gdzie jest?
Zniżę się troszeczkę, na tej ulicy też, ale to jest pe... Bić! I on może serio się kąpać, albo coś, albo gdzieś być zanurzony. Na tym polu na pewno, na sto procent ludzie mówili, że na tym polu ten cały Siren Head po prostu się ujawnia.
On...
Co?
Chciałam powiedzieć, że on na pewno nie umie oddychać pod wodą.
A myślisz, że na pewno nie umie oddychać pod wodą?
A tam ludzie sobie przechodzą.
What the fuck, tu jakiś dziadek jest? Słuchajcie, mordy. <gasps> Ej, znowu słuchaj syreny, znowu słuchaj syreny, Kasia! Znowu słuchaj syreny, patrz!
Nawet w aucie słychać.
No co ci słuchaj te syreny? Ej, gdzie ten Siren... Gdzieś za nami, Kasia, tam, gdzieś tam, o, tam z tyłu, czekaj, lecę na do tyłu. Tutaj są te krzaki? Patrz, patrz, niżej, Kasia. On tu coś będzie, patrz. Ej, może serio schylony, trzeba coraz, coraz niżej, Kasia, trzeba lecieć. Ej, może on jest po prostu schylony, Kasia. What the fuck? Czekaj, poleć tutaj, polećmy tutaj.
A może on już zauważył tego drona?
Właśnie, on może zauważył tego drona i teraz daje taki dźwięk, żeśmy się oddalili, rozumiesz? On na przykład tak mnie ostrzega tam, uuu, krzyczy, żeśmy się po prostu oddalili. Polecę i sprawdzę. Czy Siren Head gdzieś tu jest?
Wow.
Nie no, Kasia, jedynie co tu widzę to jakieś rzeki, drzewa. Jest tu, coś ja widzę w oddali, ale nie wiem, nie wiem, czy to jest Siren Head. Czekaj, czekaj. Pojedźmy trochę w lewo. Czy to jest, czy to jest Kasia Siren Head? Ło! Ej, pojawił się Kasia!
Co? Nie gadaj!
Nie, cześć, nie, nie.
Nie.
Może to przez Siren Heada ten sygnał. Czy ma tę syren, syrenę? Po prostu chce, żebym ja tutaj przyszedł. Ko, dron cały wszystko nagrywa? Kasia, tylko go wyłączę, czekaj, tylko go wyłączę. Mam Kasia nagranie drugiego drona, nie straciliśmy, jest, jesteśmy dwa tysiące, znowu. Lecę w dół ten dron, ale strzeloną syreny, Kasia.
Dobra. Cóż, zaraz mi się limit skończy. Żegnam.